Witajcie, zapraszam na rozkład dla wodnika na maj, o miłości oczywiście. E, energię na najbliższe tygodnie. Zobaczymy, co te karty chcą Wam pokazać. Co tutaj przed Wami. W imię najwyższego dobra dla wszystkich, pamiętamy o tym. Bierzemy tylko to, co jest dla nas, reszta zostaje. Bo to rozkład ogólny. Co my tutaj mamy? Królowo, zaczynasz działać, zaczynasz e, być taka konsekwentna i nie odpuszczasz. Smuteczki, tęsknoty. Tak ona tutaj sobie siadła. Zeszło jej chwilę. Być może jeszcze w tym siedzisz i jeszcze chwilka ci jest potrzebna na to, żeby się otrząsnąć, bo ty w jakiejś takiej zamknięta, w jakiejś klatce, w jakimś takim pudełku z własnymi myślami, z całą tą sytuacją, która ci nie służy, która gdzieś cię blokuje, ogranicza i, i tu są takie boleści, ślepota na coś, nie widziała. Wydaje jej się, że tak ona sama sobie z tym nie poradzi, że nie będzie mogła się wykaraskać z czegoś. A tu proszę, z całego tego braku, z całej tej jakiejś takiej nędzy, z jakiejś takiej zubożałości, tak się tutaj pani rozkręca, bo bardzo chciała, chce. No i co? No i to wszystko zaczyna wdrażać, przekłada w swoje działania, bo ona o tym myśli, ona to już czuje. No i to się zaczyna zadziewać. Siedziała sobie, myślała, tęskniła. Będzie z tego wychodzić, bo gdzieś jest jakaś taka niespełniona ta miłość, zbrakowana może trochę, no bo co? Bo on nie, tutaj się nie stawił na, nie stanął na wysokości zadania. Król się a, jakoś odizolował, król po prostu wymięka. No i co on tutaj postanawia się zamknąć w sobie, postanawia udawać takiego twardziela z takim zimnym e, takim swoim tym napompowanym ego i koncentruje się głównie na sobie, bo król nie chce się do tego przyznać, że tutaj coś mu się nie udało, na coś sobie nie może pozwolić i coś go e, tak dużo kosztuje. Tu są jakieś takie, no, jego bolączki niespełnionego, e, takiego niezaspokojonego serca. Królowa taka w tym wszystkim jakby zduszona, zmęczona. Wydawało jej się, że jest ubezwłasnowolniona, że nie ma siły przebicia, że ona sobie z tym nie poradzi, że to tak będzie, tak cierpiała. A tu proszę, królowa nagle, ni stąd, ni zowąd, ona rośnie, ona puchnie, urosła w siłę, bierze pałeczkę w swoje rączki i robi się gorąco, robi się tak dynamicznie. Zaczyna widzieć, otwiera oczy, bo miała zawiązane. Uszy teraz też, do uszu do, do, dochodzą jakieś różne informacje. I królowa już nie zamierza się zatrzymać. Ona konsekwentnie do przodu i też jej los sprzyja. Sytuacja się odmienia z jakiegoś takiego u, zamknięcia, takiego hmm, ograniczenia, takiego przyduszenia, może poczucia takiego dyskomfortu. No to wychodzisz. Odmienia się zupełnie tutaj twój los i to się tak rozkręca, tak się roz... tak się tutaj roz, rozgurgoli coś, a może ty się tak, tak rozgurgolisz, królowo, bo jesteś taka pobudzona. Trudno cię zatrzymać, trudno cię wystudzić, nawet nie ma co, bo ty sobie tutaj idziesz, mm, wyszukujesz sobie jakieś takie specjalne okazje, jakąś taką nową dróżkę sobie chcesz znaleźć. No, jak ty się tak przyjrzysz tutaj, to ty sobie znajdziesz, bo takie masz światełeczko jasne, tu sobie podświetli, tam sobie rozjaśni, tu o czymś pomyśli, tam się czegoś dowie i dopnie swojego. Dopnie swego, bo ona bardzo chce i osiągnie swój cel, ale tu jest taki przeskok z dołka na szczyt. Idziesz do góry, pniesz się, jest ci lepiej, wychodzisz z tych takich niespełnień, rozczarowań, z jakiegoś takiego e, poczucia, że jestem taka biedniutka, malutka i ja nic nie mogę. No nie, właśnie możesz. Nawet ci karty radzą. Rośniesz, to jest ważny dla ciebie czas. Może coś ci się tam wydawało ciemne, mroczne i już takie trudne, no, bo to już nie jest dla ciebie. Ty masz to pożegnać, mówisz temu do widzenia i witasz nowe.
Nowe jest świeże, jest to nowy początek, nowa ty, nowa energia w tobie, nowe chęci. Takie przemyślane, takie wyczekane, no i sobie to jakby zapracowałaś na to, zasłużyłaś na to. Nowy etap w twoim życiu, dokładnie przemyślany i teraz to ty będziesz taka, taka pani mądra, taka pani logiczna. Ja sobie tutaj dystansik taki zbuduję, zadbam o siebie, pomyślę o sobie. Ja już tak sobie nie pozwolę zawiązać rączek, żeby mnie tutaj ktoś tak spętlił, żeby mnie tak ograniczał w życiu, żeby mi w ogóle jakieś zamykał oczy, żeby mi na coś nie pozwalał, żebym gdzieś tam siedziała taka biedna, niespełniona. No nie. Korzoneczki nowe, tutaj przypływa nowa woda, źródełeczko, no i sobie zaczyna się jakiś nowy etap w życiu. A to stare takie, takie suche, takie martwe, takie drętwe, to to odchodzi. A ty jesteś pełna e, takiej wiary i takiego zapału w tworzeniu, w kreowaniu tego swojego nowego życia. I przy tym wszystkim to jesteś konsekwentna, ale sobie tak stąpasz mocno nóżkami po ziemi. Drobne te kroczki, ale do przodu i to jest najważniejsze. Wiele spraw ci się rozjaśnia, w twojej głowie coraz bardziej jest jasno i o to chodziło, żebyś coś zobaczyła, coś zrozumiała. I teraz dochodzisz do właściwej drogi, znajdujesz właściwy tor w swoim życiu, no, w którym to dalej będziesz podążała przez kolejne miesiące. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.